Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Mailday. W tym odcinku pokażę przesyłkę od kolekcjonera z Polski. Ta przesyłka jest już, jest już otwarta z tego względu, że chciałem szybko otworzyć, zobaczyć, co jest w środku i odesłać przesyłkę zwrotną. W takiej kopercie oto była. Przesyłka jest ponownie od Bartosza, od tego Bartosza, co dostałem wcześniej z Zlatana Ibrahimowicza na karcie Scandinavian Star. I tak, już pokazuję. Wszystko było w kopercie oraz zapakowane w takim opakowaniu po zestawie startowym. Tutaj mamy taki liścik, w którym pisze, że są tu super karty, nawet bardzo fajne. Jak masz karty z Road to Brazil, to odpisz na maila. Pozdrawiam, Bartek, twój fan. No, mam fana, <laughs> super. Eee, dzięki Bartek. Eee, jednak no nie zbierałem Road to Brazil, więc no nic nie mam z tej kolekcji. I tak, pokażę może od e, takich gratisów, co dostałem. Jest tutaj fajny taki breloczek B V B. Bartek e, widzi, że w moim logu, w moim, mm, dokładnie w moim, w moim logo tutaj, które reprezentuje tutaj YouTube, jest B V B. No to jest to klub, który naprawdę lubię. Jak da się to postawić, to, to postawię tutaj, a jak nie, no to no niestety chyba się nie da to postawić. O, tutaj niech sobie leży. I tak. Ym, oczywiście to są gratisy, prezenty. Tutaj dostałem jakieś wizytówki od Bartosza, które tutaj postawię. E, dostałem tak kilka naklejek. E, kilka naklejek z obecnej edycji, znaczy z obecnej, z Brazylii. Ta edycja już się skończyła. E, będę potrzebować tam ilość naklejek, bo chciałem sobie ten album uzupełnić. E, mam tam jakieś braki, mam trochę tych naklejek na wymianę, więc no chciałbym skomplem-, skom-, e, skończyć tą, tą edycję naklejek. Tak samo z Euro bym chciał skończyć dwa tysiące dwanaście. I mamy tak: Cristiano Ronaldo, Barry, Vlaar, y, Zuniga, Johnson, Modric oraz tutaj z Euro Oshi. Oshi. Więc tutaj to są To są naklejki. O, jeszcze tutaj jest naklejka z Champions League e, Carricka. Jest to Champions League dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. E, potrzebuję album chyba do tej edycji, bo mam komplet naklejek, a nie mam albumu. E, chyba to jest właśnie edycja dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć, ale bym musiał sprawdzić, więc potrzebuję album, żeby wkleić komplet naklejek. Jakby ktoś miał, to fajnie by, by było. <clears throat> Tutaj mam pierwszą kartę własnej roboty od Bartosza. Kris Kolekcjoner B V B kontra Real. YouTube kropka com. Z tyłu mamy mail mój. No fajna pamiątka. Fajny gadżet. I tak. No teraz przechodząc do kart. Tutaj są gratisy. Jest to Goalstopper Neuer, bazówka Biglia, Gonzales. Mamy tutaj kluczowego zawodnika z obecnej edycji Ekstraklasy czternaście piętnaście. Jeszcze nie wiem, czy, czy, czy będę tak naprawdę tą edycję chciał zebrać. No nie wiem, jakoś jestem zmieszany tą edycją. Nie wiem czemu. E, mamy tutaj Roberta Podolińskiego na karcie trenerskiej. E, mamy tutaj na bazówce Szeligę oraz mamy mistrza obrony Dusana Kuciaka. Dusana Kuciaka. To jest karta specjalna z tej edycji. Mamy tutaj wschodzącą gwiazdę Jakub Bąk, Pogoń Szczecin. Mamy wschodzącą gwiazdę Lucas Guedes. Mamy tutaj Herbik, co ja mówię Herbik, piłeczkę z obecnej edycji Champions League. Dosyć łatwo ją trafić. Mamy Rising Star Freda. I tutaj mamy karty typu logo Champions League czternaście piętnaście, Malmo, Monaco i bazówki Rodriguez, Mathieu, Adu, Hart, Wilshere, Mbemba, Fernando, ponownie Wilshere, Joe Hart chyba ponownie, Natko, Matic. E, tutaj jest coś dla Was. Zapraszam Was do wymian. Tutaj jest adres e-mail. E, mam na wymianę dubla z Chelsea. To jest informacja dla Was. Macie tutaj maila do Bartosza. Jak chcecie, to się możecie z nim skontaktować. Mm.
I tak, mamy tutaj edycję, którą no nie zbierałem, bo moja przygoda się zaczęła, no, zaczęła się w tamtym roku, gdzieś marzec, kwiecień z kartami, a to jest edycja dwanaście. Co to jest za edycja? dwanaście trzynaście, hu, hu, hu. I mamy tutaj bramkarza Przyrowski, tak, Przyrowski. Yy, może taką kartę sobie tutaj postawimy, bo to jest ciekawostka dla mnie. Mamy bazówkę Sławika, mamy Mistrzowie Radowicz, no fajna karta, w dobrym stanie. Mistrzowie. I mamy tutaj ulubieńcy fanów Robert Kolendowicz oraz Daniel Gołębiewski. Bardzo fajnie. I tak, dostałem również tutaj listę, to jest to list prywatny, listę tutaj twoich braków. Tutaj no trochę kart tam ci włożyłem z tych braków. I tak, tutaj również jest coś takiego, to nie jest wymiana, ale twój brak, więc daj za to coś fajnego. Jest to mój brak z Euro dwa tysiące dwanaście, fans favorit Meireles. No to prawda, jest to mój brak, lecz ta karta no nie jest w takim dla mnie idealnym stanie, żebym ją włożył do, do albumu, więc nadal będę potrzebować tą, tą kartę. Jeszcze mi brakuje Schweinsteiger z tej edycji na Masterze, tak? No, Masterze, tak. Jeżeli ktoś ma, to chętnie się wymienię. I przedmiotem naszej wymiany jest ta oto karta Roberta Lewandowskiego. Limitka, fajna karta, kolejna do kolekcji, do uzupełnienia tych kart limitowanych. Bardzo Ci za nią dziękuję i wydaje mi się, że to wszystko, co dostałem od Bartosza, pokazałem <clears throat> na filmiku. Tak, tak, chyba to wszystko. Więc dzięki, Bartek, za kolejną wymianę. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.